Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia na rynkach. Przejdziemy do głównych instrumentów. Niestety nie mam dobrych informacji dla Państwa, z tego względu, że wczoraj na kontraktach na S and P pięćset mieliśmy bardzo silne wzrosty, bardzo duży ruch dynamiczny. Można było spodziewać się, że przed pokonaniem oporu na poziomie dwa tysiące czterysta czterdzieści pięć dojdzie do cofnięcia i że wsparcie na poziomie dwa tysiące czterysta dwadzieścia osiem nie będzie testowane. No niestety okazało się, że mamy poważniejszy ruch w dół. Z tego wynika, że najprawdopodobniej trzeba przygotować się na taki scenariusz, że z wczorajszego dołka zobaczymy trójfalowy układ, fala A do poziomu około dwa tysiące czterysta czterdzieści pięć. Obecne cofnięcie byłoby falą B. Potem powinno zakończyć się ponad tutaj tym dołkiem. Już praktycznie rzecz biorąc niewiele powinno być już tutaj spadków. <clears throat> Może jesteśmy blisko dołka. Potem powinniśmy jeszcze zobaczyć falę C, która przekroczy szczyt fali A. <clears throat> Zaatakuje opór na poziomie dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden. Jeśli okaże się, że rynek nie będzie miał siły dalej iść do góry, to późniejsza realizacja zysków i przebicie wsparcia w postaci szczytu fali A wygeneruje sygnał do powrotu na ostatni dołek. Podobną sytuację mieliśmy tutaj, proszę zobaczyć, dosyć duże wzrosty, potem bardzo silne cofnięcie. I potem rynek jeszcze zrobił nowy szczyt, potem żeśmy <clears throat> spadli poniżej tego szczytu i wróciliśmy na ten poziom. Na DAXie popatrzmy na wykres w dłuższej perspektywie. Doszło do przebicia wczorajszego dołka. Widać, że strona popytowa wczoraj na DAXie się pośpieszyła. Zdrowiej byłoby dla rynku, gdybyśmy wczoraj mieli właśnie testowanie poziomu dwanaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt i z tego miejsca rozpoczęło się odbicie. <clears throat> Takie sytuacje niestety czasami się mszczą. <clears throat> Jesteśmy w okolicy ważnego wsparcia na dwanaście tysięcy czterysta. Jest to bardzo ważne wsparcie. Myślę, że próba jego przełamania się nie uda, ale potwierdzeniem tego będzie po pierwsze ruch do góry, to jeszcze za mało. Potem <clears throat> powinniśmy mieć przebicie tego oporu, a on jest na poziomie dwanaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt. No i potem oczywiście potwierdzenie w postaci przekroczenia oporu na poziomie dwanaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt. Zobaczmy, co się dzieje na polskim rynku. Tutaj <clears throat> mieliśmy poważniejsze cofnięcie. Struktura wzrostu z tego tutaj dołka. Wzrost, <clears throat> cofnięcie, kolejny wzrost, cofnięcie. Naruszenie tutaj tego lokalnego szczytu, więc wygląda na to, że trzeba zmodyfikować wcześniejszą prognozę.
Być może rynek będzie atakował opór na dwa trzysta sześćdziesiąt i po nieudanej próbie przełamania możliwy jest kolejny ruch w dół. Teraz euro-dolar. Tutaj sytuacja jest taka, że z dołka z poprzedniego tygodnia mamy tak, falę pierwszą, drugą, wczoraj silna fala wzrostowa trzecia, potem szybka korekta fala czwarta i z wczorajszego dołka powinniśmy zobaczyć pięciofalowy układ. Podfala pierwsza, druga, trzecia dzisiaj zakończona, potem cofnięcie to mocniejsze to jest podfala czwarta. Obecnie powinniśmy być w podfali piątej, która może nieznacznie przekroczyć szczyt fali trzeciej. To się powinno stać już dzisiaj. W dłuższej perspektywie możliwe przesilenie. Spadek poniżej szczytu podfali trzeciej generuje sygnał do korekty całego tego ruchu wzrostowego z tego dołka. trzydzieści osiem procent znajduje się tu. To jest poziom około jeden trzynaście dwadzieścia sześć, z tym, że jeszcze nie znamy tutaj tego szczytu, więc trzeba popatrzeć na to w sposób tylko tak czysto jakościowy, nie ilościowy. I tutaj, jak popatrzymy sobie na to wszystko w dłuższej perspektywie, mamy <clears throat> na poziomie jeden dwanaście osiemdziesiąt bardzo ważne wsparcie. Jeżeli to wsparcie zostanie obronione, to czy też zatrzyma się to, ta przecena na tym wyższym poziomie, to wtedy możliwy jest powrót na ostatni szczyt i być może wyżej. Natomiast gdyby doszło do przełamania tego bardzo ważnego wsparcia, należy liczyć się z tym, że możemy wrócić na jeden jedenaście piętnaście. Teraz na wykresie dolara do złotego widzimy, że znajdujemy się w okolicy dołka <clears throat> na poziomie trzy siedemdziesiąt. To jest silne wsparcie, więc prawdopodobnie strona popytowa czeka na korektę na euro-dolarze i wtedy zacznie się odbicie na wykresie dolara do złotego. W dłuższej perspektywie najprawdopodobniej czekają nas dalsze spadki. Teraz <clears throat> złoto. Złoto w dłuższej perspektywie trochę sztucznie wyglądałoby, gdyby tu już wypadły dołki, więc prawdopodobnie w krótkiej perspektywie czeka nas jeszcze test tego bardzo ważnego wsparcia w postaci tej linii poprowadzonej przez ostatnie dołki. I po nieudanej próbie przełamania tutaj tych wsparć w dłuższej perspektywie możliwy jest ruch do góry, korygujący spadki z tego szczytu. Ewentualnie, gdyby doszło do przełamania tej linii, no to wtedy możemy wrócić na poziom tysiąc dwieście piętnaście. I z tego miejsca rozpoczęłoby się poważniejsze odbicie. <clears throat> Przechodzimy do ropy. Na ropie, jak widzimy, od ponad tygodnia trwają wzrosty.
Przebite zostało wczoraj tutaj to dno w okolicy czterdzieści cztery piętnaście, dno fali siódmej. W związku z tym był bardzo silny sygnał, że korygujemy cały ten ruch spadkowy z tego szczytu do tego dołka. trzydzieści osiem procent zniesienia znajduje się na czterdzieści pięć osiem. Widzimy, że z dołka od ponad tygodnia trwa ładny trend wzrostowy. To powinna być pierwsza część odbicia, fala A. Potem, gdy rozpocznie się jakaś korekta, być może pod poziomem czterdzieści pięć osiem, to powinna być tylko fala B. Potem jeszcze czekałaby nas fala C. Dobrze, teraz w takim razie przejdźmy jeszcze do perspektywy krótkoterminowej, a do, potem do perspektywy długoterminowej. W perspektywie krótkoterminowej widzą Państwo, że mamy tak tutaj ostatnie kilka godzin. Walka między popytem i podażą to powoduje to, że mamy ruchy zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Ustanawiane są jeszcze nowe szczyty, ale wygląda na to, że rynek już dostał zadyszki i możliwe jest wejście w jakąś poważniejszą korektę. Jeśli tak, jeśli byśmy przebili poziom czterdzieści cztery siedemdziesiąt pięć, no to wtedy ta poważniejsza korekta stanie się faktem i tą poważniejszą korektę będzie można wykorzystać do rozpoczęcia budowy kolejnej pozycji długiej, gdyż struktura tutaj spadków ze szczytu, który się pojawi albo który się już pojawił, może być korekcyjna i w dłuższej perspektywie czekałaby nas kolejna kilkusesyjna fala wzrostu. Teraz jeszcze wykres dzienny. Co się tutaj rzuca w oczy? <clears throat> Popatrzmy, popatrzmy sobie na świece dzienne. Mamy serię samych białych korpusów świec. To pokazuje niewątpliwie przewagę strony popytowej i zupełnie inny mamy <clears throat> obraz tego, <clears throat> co się dzieje od ponad tygodnia w porównaniu do tego, co wcześniej mieliśmy tutaj. Mieliśmy tutaj duże czarne świece. Jedna, tutaj kilka czarnych, znowuż kolejna świeca, kolejne świece i kolejne świece. <clears throat> Więc choćby tylko z punktu widzenia takiego wykresu dziennego <clears throat> widać, że mieliśmy tutaj ważne <clears throat> przesilenie. W takim razie to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam na dzisiejsze szkolenie na temat techniki Fibonacciego w praktyce. Do usłyszenia.